Ranger był psem pasterskim kaukaskim o imponującej sile i naturalnej zdolności do stawienia czoła wilkom bez wahania. Ważąc sto czterdzieści funtów, jego obecność była przytłaczająca, ale było coś, czego bał się głęboko – burze. Choć był odważny w obliczu fizycznych zagrożeń, dźwięk piorunów i błyskawic sprawiał, że trząsł się ze strachu. Pewnej wiosennej nocy, kiedy burza szalała po górach Karoliny Północnej, ziemia była pokryta zasłoną ulewnego deszczu, a wiatr wiał mocno, zmieniając niebo w odcień zielonawo-szary. Błyskawice oświetlały mokre gałęzie drzew, a grzmoty sprawiały, że okna domu wstrząsały się. Burza wydawała się nie mieć końca, a nagle Ranger wyskoczył z drzwi domu. Bez wahania ruszył w stronę serca burzy. Thomas i Miriam Callahan, którzy stali w drzwiach, obserwując furię pogody, zamarli. Ich serca biły szybko w piersiach, a oboje spojrzeli na siebie, niepewni tego, co się działo. Kilka minut później Ranger wrócił, całkowicie przemoczony, a jego sierść była potargana. Ale nie był sam. W jego potężnych szczękach ostrożnie, jakby niósł coś delikatnego, trzymał małą istotę. Zwierzę było nieruchome, z zamkniętymi oczami i zimnym ciałem. Ranger delikatnie położył je w klatce, patrząc na Callahanów z błagalnym spojrzeniem, jakby prosił o pomoc. Miriam z drżącym głosem wyszeptała: to nie kotek, to dzikie zwierzę. Mały drapieżnik wydawał się kruchy, nie większy niż kostka masła, z ciemnym i splątanym futrem. Z jego gardła wydobywał się słaby, ostry pisk. Ranger z instynktem ochronnym nadal krążył wokół klatki, wydychając gorące, wilgotne powietrze, próbując ogrzać małą istotę. Thomas, wciąż oszołomiony, ukląkł obok klatki, trzymając latarkę, która drżała w jego rękach. Co znalazłeś, Ranger? Zapytał, próbując zrozumieć, co się dzieje. Ranger tylko jęknął cicho i delikatnie, popychając małego drapieżnika w stronę swojego legowiska, jakby wiedział, że potrzebuje więcej troski. Miriam owinęła małą istotę w ręczniki, starając się ją ogrzać. Thomas z troską w oczach wziął małe pudełko kartonowe i podkładkę grzewczą. Musimy go utrzymać przy życiu, powiedział, wybierając numer do doktor Kilana, weterynarza specjalizującego się w dużych zwierzętach. Telefon dzwonił cztery razy, zanim doktor Killan odpowiedział, jego głos chrapliwy od snu. Thomas wyjaśnił wszystko. Burzę, małego linksa, ratunek przez rangera. Doktor Killan westchnął, słysząc całą historię. Hipotermia zabije go szybciej niż głód. Trzymajcie go w cieple. Ten pies to dokładnie to, czego on potrzebuje. Pozwólcie mu zrobić swoje, powiedział weterynarz. Ranger owinął się wokół małego felina, dzieląc się swoim ciepłem. Głęboki, wibrujący ryk rangera wydawał się tchnąć życie w małe ciało. Miriam szepczała kojące słowa, starając się uspokoić oba zwierzęta, Podczas gdy godziny mijały, a burza nie ustępowała. Z upływem czasu drżenie małego stworzenia zaczęło ustępować. Kiedy pierwsze promienie światła pojawiły się na horyzoncie, wydobył się cichy pisk. Małe ciałko zaczęło się poruszać. Jego pazury sięgnęły do przodu, a uszy poruszyły się w górę. Delikatne pchnięcia Rangera przyciągnęły siłę do małego ciała. Mały drapieżnik, później nazwany Ember, otworzył jedno oko i spojrzał na ogromną twarz Rangera, przyglądając się psu z ostrożną ciekawością. Kiedy doktor Killan przyjechał do domu Callahanów następnego dnia, był zdumiony tym, co zobaczył. Wszedł do domu z wyrazem niedowierzania, trzymając w rękach termos z kawą i specjalną formułę dla kociąt, ale gdy zobaczył małego Embera, teraz silniejszego i bardziej żywego, poruszył się na moment, nie mogąc wypowiedzieć słowa. Ja jestem weterynarzem od trzydziestu lat, powiedział doktor Killan nadal oszołomiony. I nigdy nie widziałem, by jedno zwierzę ratowało inne w ten sposób. Ten pies odwrócił hipotermię dzięki czystemu sercu. Zrobił wszystko sam, instynktownie. To niesamowite. Obserwował Rangera z uwagą, zauważając wyraźną więź między nimi, a potem spojrzał na małego Embera, który teraz wyglądał na silniejszego i mniej kruchego. W ciągu kolejnych dni przemiana Embera była wyraźna. Z dnia na dzień stawał się coraz bardziej aktywny, a jego pierwsze niezdarne skoki zaczęły nabierać pewności siebie. Jego pierwsze kroki skierowały się w stronę ogona Rangera, który udawał, że tego nie zauważa, ale w głębi duszy był zadowolony z nowego towarzysza. Ranger, zawsze ostrożny, delikatnie dotykał małego kociaka łapą, zachęcając go do zabawy w bezpieczny sposób. Ranger zdawał się rozumieć, że mały drapieżnik uczył się od niego. Uczył go polować, skakać, poruszać się szybciej. Choć Ember był znacznie mniejszy od niego, zaczynał doskonalić swoje instynkty łowieckie, obserwując szybkie ruchy Rangera i starając się je naśladować w zabawie. Był to proces nauki, który przebiegał naturalnie, w atmosferze pełnej cierpliwości i troski. Thomas i Miriam obserwowali tę scenę z uśmiechami na twarzach, trochę zdziwieni tym, jak nieprawdopodobne stało się połączenie psa i dzikiego kota. Codziennie, gdy słońce zaczynało zachodzić, Ranger kładł się na werandzie, a Ember zwijał się obok niego, odpoczywając albo bawiąc się jego futrem, jakby robił ciasto. To stała się rutyna tej dziwnej, ale kochanej rodziny, ale rzeczywistość, że Ember nie mógł być traktowany jak zwierzę domowe, wciąż wisiała w powietrzu. Doktor Killan, zawsze czujny, przypominał Callahanom, że Ember, mimo że wyglądał jak pies, w rzeczywistości był dzikim kotem. Musiał być wolny, aby nauczyć się żyć w naturalnym środowisku. Ember nie mógł zostać na zawsze wśród ludzi. Potrzebował rehabilitacji, by powrócić do lasu. On potrzebuje przestrzeni, aby dorosnąć jako dzikie zwierzę, powiedział doktor Killan podczas jednej ze swoich wizyt. Ma instynkty, ale musi rozwijać swoje umiejętności łowieckie i nauczyć się unikać kontaktu z ludźmi. To, co robicie, jest wspaniałe, ale nie możemy zapominać, że on jest lynksem, a jego miejsce jest w dziczy. Z ciężkim sercem Thomas i Miriam zaczęli przygotowywać się do rehabilitacji Embera. Zbudowali dla niego duży wybieg na kilku hektarach terenu, gdzie mógłby nauczyć się polować i unikać ludzi. Ranger pozostawał częścią życia Embera, ale w inny sposób, bardziej odległy, jako opiekun, który nauczył go tego, co najważniejsze, ale wiedział, że teraz nadszedł czas na dalszą drogę. Nadszedł dzień, kiedy Ember miał zostać wypuszczony. Było to pod koniec lipca. Przyjechała ciężarówka do rehabilitacji, a wraz z nią nadszedł moment, na który wszyscy czekali. Ranger natychmiast poczuł, że coś się zmienia. Zaczął krążyć wokół domu, zaniepokojony, szczekając i podchodząc do ludzi. Wiedział, że Ember miał odejść. „Chodź, Ranger”, powiedział Thomas, próbując go uspokoić, trzymając jego obrożę. Miriam, stojąc obok, patrzyła z niepokojem, obserwując, jak Ember jest ostrożnie kierowany do transportera, który zabierze go w swoją podróż do natury. Ember spojrzał na Rangera, wydając cichy dźwięk i po ostatnim spojrzeniu na psa zniknął w ciężarówce. Ranger pozostał nieruchomy, obserwując całą scenę. Ciągle patrzył na transport, aż zniknął za zakrętem, a potem wrócił do domu. Krążył po okolicy, sprawdzając pustą klatkę Embera, sprawdzając ganek, a nawet zaglądając pod stół. Czuł, że coś się zmieniło, ale nie mógł pozbyć się uczucia, że coś jeszcze powinno się wydarzyć. Tego wieczoru, kiedy niebo było spokojne, a dom Callahanów cichy, Ranger położył się na pustym łóżku, na którym kiedyś spał Ember. Położył głowę na jednej z poduszek i wypuścił długi, smutny westchnienie, które odbiło się echem po całym domu. Wydawało się, że czuje pustkę, ale w jego oczach było coś, co sugerowało, że czeka na coś, jakby czekał na znak, który pomoże mu zrozumieć, że misja została ukończona. Miesiące mijały, a obecność Embera zdawała się stawać coraz bardziej odległa. Dom Callahanów wciąż był cichy, ale w powietrzu unosiło się poczucie oczekiwania. Ranger, z natury strażnik, nigdy nie przestał patrolować, badając każdy kąt domu, jakby czekał na coś, czego nie potrafił do końca zrozumieć. Ale gdzieś głęboko w jego duszy wiedział, że coś miało się wydarzyć. Pewnego popołudnia, gdy słońce zaczynało zachodzić, a niebo nabierało delikatnego pomarańczowego odcienia, Miriam siedziała na werandzie, patrząc na horyzont. Wtedy coś sprawiło, że zamarła. Zauważyła cień, który delikatnie przesuwał się między drzewami, prawie niezauważalny. Sylwetka była znajoma, ale jednocześnie otoczona tajemniczością. Cień poruszał się z gracją, lekkością drapieżnika, przemieszczając się cicho i zwinnie. Miriam mrugnęła, próbując zrozumieć, co widzi. Szybko wstała i spojrzała na Rangera. Ciało Rangera stało się napięte, jego uszy wyprostowały się, wychwytując ten sam ruch. Zrobił krok w stronę lasu, jego oddech wolny i miarowy, a potem z cichym jękiem wydał niski dźwięk. Było to powitanie, rozpoznanie, które nie wymagało słów. Ranger ze spokojnym spojrzeniem wydawał się wiedzieć dokładnie, co się działo. Cień przesunął się dalej w głąb lasu, znikając na chwilę między drzewami. Ranger pozostał w tym samym miejscu, ale jego oczy błyszczały spokojem. Miriam z ręką na sercu dotknęła ramienia Tomasa, który stał obok niej. Czy to... czy to on? Szepnęła, jej głos pełen wątpliwości. Tomas spojrzał na Rangera, który stał w pełnej gotowości. Wiedział, że odpowiedź była właśnie tam, w oczach swojego wiernego towarzysza, który nadal nie odstępował od swojego stanowiska. Może, powiedział cicho, może to on. Ranger pozostał w tym samym miejscu przez długi czas, patrząc na linię lasu. Miriam i Thomas siedzieli obok, ale żadne z nich nie posunęło się do przodu. Czas zdawał się rozciągać w ciszy, a potem z delikatnym szelestem łamanych gałęzi usłyszano cichy dźwięk. Para żółtych oczu pojawiła się w ciemnościach drzew, odbijając resztki światła, które zaczynało znikać. To był Ember. Lynx, teraz silniejszy i bardziej majestatyczny, stał tam na skraju lasu, patrząc na Rangera. Wyglądał bardziej dziko, bardziej dojrzały, jakby czas ukształtował go na nowo. Jego futro było gęstsze, a łapy, teraz silniejsze, dotykały ziemi z lekkością i precyzją. Ale było coś więcej, jakaś więź, jakieś rozpoznanie, którego nie dało się zignorować. Ranger powoli podszedł, jego spojrzenie spokojne, a ogon delikatnie poruszał się w rytmie powitania. Ember zrobił krok naprzód, jakby chciał podejść, ale wahał się, patrząc na ludzi, którzy byli obok. Więź między nimi była niezaprzeczalna, ale teraz, po tym wszystkim, Lynx wydawał się wiedzieć, że jego droga powrotu do dziczy była już skończona. Ranger pozostał na swoim miejscu, patrząc na dzikiego kota, którego uratował. Jego oczy były spokojne, a głowa lekko pochylona. Ember, rzucając ostatnie spojrzenie na psa, wydając cichy dźwięk, zniknął w lesie. Ranger pozostał nieruchomy, patrząc na znikającą sylwetkę, a potem powoli wrócił do domu. Miriam i Thomas stali cicho, czując, że ten moment, choć cichy, był pełen znaczenia. Mieli świadomość, że misja uratowania Embera dobiegła końca, ale ich serca wciąż były pełne wdzięczności. Tego wieczoru, gdy niebo było spokojne, a dom Callahanów cichy, Ranger położył się na swoim legowisku. Był w pokoju. Jego ciało było zrelaksowane, a spojrzenie pełne pokoju. Wiedział, że wykonał swoje zadanie. Dał życie, a swoją troską pomógł stworzeniu stać się tym, kim miało być. Koło się zamknęło. Thomas i Miriam podeszli do Rangera, delikatnie głaszcząc jego głowę. Zrobiłeś więcej, niż ktokolwiek mógłby się spodziewać, powiedział Thomas cicho, ale pełen wdzięczności. Miriam dotknęła ramienia Thomasa, patrząc na gwiaździste niebo. On uratował nasze życie, powiedziała z melancholijnym uśmiechem. Ranger spojrzał na swoich właścicieli, a jego oczy były spokojne. Bez słów położył głowę na swoich przednich łapach. Dom Callahanów pozostał miejscem cichej miłości, gdzie pies i dziki kot nauczyli prawdziwej istoty współczucia, odwagi i poświęcenia. A gdzieś w głębi lasu Ember żył dalej, wolny, dziki, silny i na zawsze połączony z psem, który dał mu życie. Historia Rangera, psa, który stawił czoła burzy, by uratować tak kruche stworzenie, stała się wieczną przypomnieniem, że miłość i odwaga nie znają granic, a więzi zbudowane w strachu i nadziei mogą trwać wiecznie.